Otwieram 44. sesję Rady Gminy Bulkowo. Witam bardzo serdecznie naszego radnego powiatowego. Witam pana wójta, panią skarbnik, panią sekretarz, panią dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Bulkowie, koleżanki i kolegów radnych, pracowników Urzędu Gminy i młodego mieszkańca naszej gminy. Otrzymaliście Państwo informację na temat porządku obrad. Czy ktoś z Państwa chciałby wnieść zmiany do tego porządku?
Panie Przewodniczący, chciałem poprosić, żeby Pani Sekretarz w moim imieniu zgłosiła projekt uchwały.
Panie Przewodniczący, w imieniu Pana Wójta proszę o wprowadzenie do porządku obrad w punkcie 7 podpunkcie E uchwały w sprawie realizacji zadania inwestycyjnego pod nazwą Zakup i montaż nowej bramy garażowej do części bojowej strażnicy OSP w Nadługach, druk uchwały nr 290. Dziękuję.
Bardzo. <clears throat> Proponowałbym ten punkt umieścić w punkcie siódmym jako podpunkt E i teraz prosiłbym o zagłosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych jest za. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z 43. sesji Rady Gminy. W Urzędzie Gminy znajduje się podpisany przeze mnie protokół. Był on do wglądu Szanownej Rady i czy ktoś chciałby wnieść zmiany do tego protokołu? Jeżeli nie, proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych jest za przyjęciem tego protokołu. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności wójta gminy. Proszę bardzo, panie wójcie.
Dzień dobry, witam serdecznie, Szanowni Państwa. W kilku słowach tradycyjnie o działalności międzysesyjnej. 1 lipca odbyło się spotkanie u nas w Urzędzie Gminy z panami z branży elektrycznej, z firmą. Spotkanie dotyczyło konieczności modernizacji instalacji elektrycznej, szczególnie w tej starszej części budynku, ponieważ ma już swoje równości i będziemy się w sposób pilny, już teraz powiem, zabierać za to, żeby było bezpiecznie, żeby było tak, jak standardy na to wskazują. Między 4 a 7 lipca uczestniczyłem w wyjeździe studyjnym do Europarlamentu na zaproszenie europosła pana Adama Bielana.
8 lipca uczestniczyłem z kolei w przekazaniu toreb medycznych, gdzie naszymi gośćmi byli dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego pan Tomasz Kuminek, był pan Sylwester Ziemkiewicz, nasz starosta, był obecny tutaj pan radny Bogdan Matczak. Były też osoby podwładne, które się zajmują strażami z ramienia, czy to pana dyrektora, czy to pana starosty. Ufundowane torby medyczne weszły w zakres tutaj, zakres usprzętowienia naszych jednostek. Cenny dar, bo wpływający bezpośrednio na zdrowie, życie. Także serdecznie dziękuję tu i panu staroście, i panu dyrektorowi, panu radnemu. Również cieszę się, że straże się wzbogaciły o kolejny asortyment. 11 lipca wspólnie z panem przewodniczącym uczestniczyliśmy w zebraniu z mieszkańcami Rogowa. To była dyskusja na temat planowanej inwestycji drogowej tam w sołectwie Rogowa. 12 lipca brałem udział w zakończeniu półkolonii. Jak wiecie Państwo, 30 kilkoro dzieci z naszego terenu uczestniczyło w półkoloniach organizowanych przez Krajową Radę Rolników. Pieniądze pochodziły z KRUS-u, bo warunkiem uczestnictwa było to, że przynajmniej jeden z rodziców musi być ubezpieczony w KRUS-ie. My jako urząd też dofinansowaliśmy ten pobyt kilkudniowy kwotą 4,5 tysiąca złotych po to, żeby dzieci miały piękniejsze, bogatsze wspomnienia też z wyjazdu. I to było właśnie zakończenie półkolonii, które tradycyjnie odbywały się na terenie szkoły podstawowej w Bulkowie. Dziękuję tu wszystkim zaangażowanym w te działanie na czele z kierownikiem, już tradycyjnie kierownikiem tych półkolonii jest zawsze pani Beata Juraczko. Odbywają się z sukcesem. Dziękuję pani dyrektor, pani kierownik, wszystkim, którzy przyczynili się, żeby dzieci bardzo twórczo i aktywnie spędzili ten czas. 13 lipca spotkaliśmy się z inspektorem nadzoru i wykonawcą Centrum Aktywizacji Zawodowej w Blichowie, ponieważ przetarg został rozstrzygnięty i zostały podpisane stosowne umowy. Tego samego dnia też, dobry miesiąc na otwarcie, odbyło się uroczyste otwarcie istniejącego już przejścia dla pieszych, bezpiecznego przejścia dla pieszych w miejscowości Krubice i również gościliśmy zacne grono, bo również pan starosta, bo pan dyrektor zarządu dróg, pani dyrektor delegatury Urzędu Wojewódzkiego, byli radni powiatowi, Przedstawiciele sołectwa. Także z wielkim rozmachem otworzyliśmy to, co bardzo potrzebne, bo warto inwestować w bezpieczeństwo, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, bezpieczeństwo tego regionu też. Tak jak wspominałem, drogi powiatowe to drogi główne i tu się odbywa największy ruch, co za tym idzie też najbardziej trzeba dbać o bezpieczeństwo uczestników ruchu. I to jest taki duży krok w tym kierunku. Tutaj lwia część pieniędzy pochodziła z Urzędu Wojewódzkiego za pośrednictwem pana wojewody pieniądze rządowe były inwestowane. Wkład własny zasponsorowało starostwo powiatowe. Dziękuję bardzo, bo bardzo wartościowa inwestycja <clears throat> już funkcjonuje na terenie gminy. Cieszę się, że oczy zostały zwrócone właśnie na ten odcinek. A jak jest, to ci obecni tam widzieli, że z tą prędkością to niekoniecznie jest tak, jak być powinno. I mam nadzieję, że to właśnie uspokoi i zabezpieczy porządek w tym rejonie. Moi drodzy, i 14 lipca wspólnie z Państwem uczestniczyłem w komisji wspólnej, jak też później w rozmowie z przedstawicielem firmy, która ubezpiecza gminę, mienie gminne. Jesteśmy na połowie okresu, na który jest zawarta umowa, stąd też takie spotkanie było niezbędne, żeby podsumować to, co za nami i zabezpieczyć się troszkę na przyszłość. Cieszę się, że chociaż tutaj ceny nie wzrosły i wszystko jest według starych zasad. Moi drodzy, to tyle na tą chwilę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Punkt piąty. Sprawozdanie z działalności Komisji Rady Gminy. Odbyła się komisja wspólna, z której protokół jak zawsze będzie na BIP Gminy Bulkowo. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania radnych. Nie wpłynęła ani do mnie, ani do pana wójta żadna interpelacja. W związku z tym przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcia uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2035. Czy są pytania lub pytania co do projektu tej uchwały? Jeżeli nie ma, proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało za podjęciem tej uchwały. Podpunkt B. Zmiany uchwały budżetowej Gminy Bulkowo na rok 2022. Jeżeli nie ma pytań, proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało za podjęciem tej uchwały. Podpunkt C. Przebudowy istniejącego boiska o dobudowę piłkochwytów w miejscowości Nowe Łupki. Jeżeli nie ma pytań, proszę o zagłosowanie.
Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało za podjęciem tej uchwały. Podpunkt D. Wyznaczenia miejsca do prowadzenia handlu w piątki i w soboty przez rolników i ich domowników oraz uchwalenia regulaminu prowadzenia handlu w piątki i soboty przez rolników i ich domowników na wyznaczonym miejscu. Jeżeli nie ma pytań, proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało za podjęciem tej uchwały. Podpunkt F w sprawie realizacji zadania inwestycyjnego pod nazwą Zakup i montaż nowej bramy garażowej do części bojowej strażnicy OSP w Nadółkach. Jeżeli nie ma pytań, proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało za podjęciem tej uchwały. Punkt 8. Sprawy różne, w tym wolne wnioski i dyskusja. Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Jeżeli mogę, to tradycyjnie.
Proszę bardzo, Panie Wójcie.
Proszę Państwa, tradycyjnie w tym punkcie chciałem powiedzieć tego wykresu międzysesyjnego, jakie wpłynęły środki, gdzie otrzymaliśmy dofinansowanie, gdzie się nie udało. Tytułem uzupełnienia też do przejścia w Krubicach chciałem poinformować, że prawdopodobnie taką informację mamy od wykonawcy, bo przystanek żeśmy zamówili już dużo, dużo wcześniej. Jest tutaj lekkie niedotrzymanie terminu ze strony wykonawcy, ale przystanek jako wiata przystankowa prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu powstanie tam z ramienia gminy. Odnośnie ostatnich dofinansowań i podpisanych umów, otrzymaliśmy, co zresztą znalazło swoje odzwierciedlenie w dzisiaj podejmowanej uchwale, otrzymaliśmy środki na zakup i montaż nowej bramy garażowej do części bojowej strażnicy OSP w Nadółkach. Kwota 21 626 zł. W zupełności w 100% pokryje tą inwestycję. Są to środki z Urzędu Marszałkowskiego. Dofinansowanie w ramach zadania OSP 2022. I tu otrzymaliśmy środki również z Urzędu Marszałkowskiego na zakup pralnicy i suszarki dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Bulkowie. Rzecz jasna będzie służyć wszystkim jednostkom i w końcu będzie w Bulkowie. Wiecie, że chodzi o bezpieczeństwo naszych druhów, bo te substancje smoliste i inne rzeczy mocno się utrwalają w aneksach podczas akcji, a trzeba oddychać świeżym zawsze powietrzem, a nie tym, co jest niebezpieczne, i będziemy mogli to robić tu, na miejscu, dezynfekować te mundury bojowe.
Jeżeli chodzi dalej o dofinansowanie, dwie sztuki mundurów bojowych dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowych Łupkach i łącznie na to zadanie, a jeszcze aparat powietrzny dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Blichowie. To są trzy zadania z tego dofinansowania na łączną kwotę 28 500, z tym, że 14 250 to jest dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, pozostałe 50% bądź więcej, bo nie wiemy, jak teraz się będzie rynek kształtował, bądź więcej musimy szukać w naszym budżecie. Co dalej? Wyniki trzeciej edycji Polskiego Ładu. Tu były przydzielane środki dla gmin, które miały na swoim terenie funkcjonujące ongiś Państwowe Gospodarstwa Rolne. Złożyliśmy dwa takie wnioski. Jeden uzyskał akceptację, jeden niestety nie. I ten, który uzyskał akceptację, to jest modernizacja oczyszczalni ścieków i budowa sieci kanalizacyjnej w miejscowości Osiek, gmina Bulkowo. Złożyliśmy wniosek na kwotę 2 792 658 zł. Wkład własny gminy tutaj to tylko 2%, 55 800, czyli kwota wnioskowanych środków to 2 736 805 zł. Stara, stara prawda. Zobaczymy, jak będzie po przetargu, jak się ukształtują ceny. To jest kalkulacja z ubiegłego roku jeszcze, bo wtedy musieliśmy kalkulować, robić kosztorys, żeby złożyć wniosek. Drugi wniosek. Przebudowa dróg wewnętrznych na osiedlach mieszkaniowych w miejscowościach Osiek i Pilchowo w gminie Bulkowo nie uzyskał tutaj akceptacji. Kosztorysowa wartość inwestycji to była 2 miliony. Były to drogi z oświetleniem, z ławeczkami i tak dalej. Ten wniosek nie uzyskał akceptacji, co nie znaczy, że nie będziemy starać się w kolejnych naborach, bo to też jest poziom dofinansowania 98%, gdyby był. Po raz drugi przystępujemy, bo wcześniej, pamiętacie, też był taki nabór i nie otrzymaliśmy wtedy żadnego dofinansowania. I dalej, w dniu 28 lipca planowane jest podpisanie umowy pod biało-czerwono. To jest zakup i instalacja masztu i flagi w centrum Bulkowa. Na ten cel otrzymamy 8 tysięcy złotych. Tu dziękuję mieszkańcom, dziękuję Państwu, bo swojego czasu była taka akcja wysyłania SMS-ów właśnie w tym programie. I gminy, które osiągnęły odpowiedni poziom, zakwalifikowały się do dofinansowania, w tym gmina Bulkowo. Dziękuję Państwu, wszystkim dziękuję za aktywność, bo teraz będziemy mieli, mam nadzieję, okazałe maszty.
Utworzenie ścieżek edukacyjnych na terenie gminy Bulkowo. Nastąpiło otwarcie ofert, wpłynęły dwie oferty na 82 650, która mieści się w kwocie i zyskała akceptację, i kolejna oferta na 89 544, która nie mogła zyskać akceptacji, ponieważ jest ponad środki zabezpieczone. Wkład własny tutaj jest bardzo niewielki, lwia część środków pochodzi z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Złożyliśmy też wniosek do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego na współorganizację Święta Plonów na kwotę 13 tysięcy. Zobaczymy, jaka tu będzie decyzja. I cóż, z takich smutnych wiadomości to mogę powiedzieć, że po raz drugi nie udało się rozstrzygnąć przetargu na drugą część inwestycji, jeżeli chodzi o oczyszczalnię ścieków. Rozstrzygnął się, przetarg zawierał dwa etapy tak jakby. I jeden z tych podetapów, może tak, został rozstrzygnięty, to jest na zakup ciągnika i beczkowozu. Natomiast w tej drugiej części, czyli remontu, dalszej modernizacji stacji, niestety oferent nie dopełnił, ten, który mógł zostać wybrany, nie dopełnił formalności z przyczyn właśnie tych przetarg został unieważniony po raz kolejny. Mam nadzieję, że to powiedzenie do trzech razy sztuka tutaj będzie szczęśliwym powiedzeniem i tak się też okaże. Dalej, jeżeli chodzi o Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych, to są wnioski, które składamy do Urzędu Marszałkowskiego. Nie otrzymaliśmy tutaj dofinansowania, czyli tu muszę z przykrością powiedzieć, że droga w miejscowości Chlebowo nie będzie asfaltowa. Po prostu będziemy składać na inne dofinansowania wnioski. Może tam się uda. W Urzędzie Marszałkowskim się nie uda. Tak samo na program, który w Urzędzie Marszałkowskim rozwija sport w Polsce i na tą infrastrukturę jest, do tej infrastruktury jest przeznaczony. Składaliśmy wniosek na modernizację hali w Bulkowie. Wiecie, że hala tętni życiem, po prostu tętni, jest oblegana non-stop. Ćwiczą w niej duże, liczne grupy, przekrój społeczeństwa od maluczkich do seniorów. Chcieliśmy odnowić parkiet, bo już niestety zużył się dość, dość mocno i chcieliśmy zmodernizować oświetlenie na energooszczędne i lepsze. Ten wniosek również nie zyskał akceptacji w Urzędzie Marszałkowskim. Będziemy próbować dalej i po raz kolejny.
Moi drodzy, to wszystko tak tytułem tego, co się zadziało od ostatniej sesji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos? Proszę bardzo, panie radny.
Pytanie do pana wójta, czy zakup tego ciągnika odbędzie się teraz, czy aż odbędzie modernizacja części technicznej oczyszczalni?
W tej chwili nie potrafię odpowiedzieć, bo jeszcze trwają rozmowy. W każdym razie pewnikiem, żeby otrzymać pieniądze w tym naborze, jest rozstrzygnięcie całości przetargu. Aczkolwiek mamy świadomość wszyscy, że odrzucenie tej oferty ciągnika i beczkowozu skutkowałoby dużymi, nie potrafię powiedzieć jakimi, ale dużymi stratami dla naszej gminy, ponieważ to jest oferta tak naprawdę sprzed około roku, która została podtrzymana z racji tego, że kiedyś firma, no, powiedzmy sobie, dała słowo, że w pewnym okresie ta oferta będzie ważna. No, moi drodzy, teraz za te pieniądze tej mocy ciągnika i tej klasy beczki wielkości nie jesteśmy w stanie, pewnie unieważniając też to postępowanie, narazilibyśmy się na znacznie wyższe oferty przy następnym naborze. Stąd decyzja, że rozstrzygamy pozytywnie ten etap jakby pierwszy. Kiedy go zrealizujemy? W tej chwili jeszcze za wcześnie o tym mówić. I pracujemy nad etapem, podetapem, no, powiedzmy drugim tego dużego przedsięwzięcia.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać jeszcze głos? Radny Szlender, proszę bardzo.
Ja tylko mam prośbę do pana radnego powiatowego, ponieważ cztery rodziny się do mnie zgłosiły odnośnie tej drogi powiatowej, która była nowa robiona. I tam po deszczach mają wodę na podwórku. I czy dałoby radę to po prostu sprawdzić, czy może jakąś ekspertyzę zrobić, czy to jest wina źle odwodnionej drogi, czy po prostu mają źle odwodnione podwórka. Bo przy dużych deszczach no, mają te podwórka zalewane. Także jakby to można było sprawdzić, to bym wdzięczny mieszkańcom.
No, mogę troszkę, przepraszam, troszkę, zanim pan radny zabierze głos. Pamiętam, że nawet na etapie projektowania drogi, a potem i na etapie realizacji też, a już przy projektowaniu były głosy mieszkańców, że będzie nas zalewać. My żeśmy przekazywali, nie na piśmie, nie No nie jakoś oficjalnie, ale w trakcie rozmów były te obawy przekazywane. No i tak nie były bardzo chyba brane pod uwagę wówczas, ale no faktycznie zasadne jest sprawdzenie, czy to jest wina drogi, czy to jest wina gdzieś dalej.
Czy odwodnienia?
Aczkolwiek chyba to wynikało z obserwacji mieszkańców, czyli przypuszczam, że wiedzieli, co mówią, no ale oby się udało problem rozwiązać.
No, proszę bardzo, panie radny.
Ja bym prosił wziąć te nazwiska, no bo trudno na 50 numerach szukać u kogo. Jakbyś podał nazwiska, to ja bym tam od razu tego właściciela zebrał tutaj.
Tak, to jest, tak, jest RODO, jest RODO.
To może po sesji.
W każdym razie to jest od strony mostu w stronę Bulkowa, po lewej stronie.
O.
Także są cztery gospodarstwa. Tak. Od strony mostu, to jest odcinek, ja tam mierzyłem około 150 metrów. Na tym odcinku.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać jeszcze głos? Proszę bardzo, radna Grabarczyk.
Ja też mam pytanie czy prośbę i pytanie do radnego powiatowego przy transformatorze Słupca 1, jakby pan jechał od strony Hubert na dół, zaraz po tej samej stronie co transformator, to są drzewa bardzo wysokie i są krzaki. Prosiliśmy Energę, żeby sprawdziła, czy da radę usunąć te gałęzie, które dotykają do linii, dlatego że jak nawet jest średni wiatr, to te gałęzie się urywają, spadają na te linie, no i wtedy po prostu nie mamy prądu, tak? Wystarczy, przeskakuje bezpiecznie pod wpływem spięcia tych linii. No i Energa była, były dwie panie, które stwierdziły, że to zadanie, naprawienie tego wszystkiego, usunięcie tych drzew czy konarów nie należy po stronie Energii. I powiedziała, że albo to jest zadanie, obowiązek zarządu dróg powiatowych, albo ewentualnie właściciela gruntu. Więc taka moja prośba, jakby tutaj zarząd dróg powiatowych sprawdził, czy to jest zadanie i powinien to zarząd dróg powiatowych usunąć te konary, a jeżeli okaże się, że powinien to zrobić właściciel pola, no to po prostu nie mamy na to wpływu, tak? Chyba że on sam dobrowolnie te gałęzie usunie.
Dziękuję. Proszę bardzo, panie radny. Już. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos? Jeżeli nie ma chętnych, dziękuję Państwu za udział w obradach i zamykam 44. sesję Rady Gminy Bulkowo.